Witamy z Areny Ostrów. Jesteśmy po meczu Arged BM Stal kontra ekipa ASSECO Arka Gdynia. 98-75 zwycięstwo gospodarzy. No i na początek reprezentanci drużyny z Gdyni, trener Miloš Mitrović, a także Wojciech Tomaszewski. Trenerze, na początek pana ocena tego dzisiejszego meczu.
Po pierwsze muszę pogratulować gospodarzom, bardzo trudnej sytuacji dla nich, przez tam wiele zawodników, których wypadło i tak dalej. Pokazali, uważam, charakter, mieli duże wsparcie kibiców też w tym meczu i zasłużone wygrali ten mecz. Myślę, że my stworzyliśmy trudne warunki, specjalnie w pierwszej połowie. Mieliśmy w trzeciej kwarcie jeden moment, gdzie staliśmy po prostu. I niestety z taką drużyną, tak prowadzoną dobrze i mistrzem Polski na samym końcu jeszcze na wyjeździe bardzo jest ciężko wygrać w takiej sytuacji. Jest czas dla nas to, żeby zrobić analizę, zobaczyć, co tam musimy poprawić i tak jak powiedziałem teraz zawodnikom w szatni, nie mam do nich pretensji, myślę, że mogliśmy lepiej, ale zawsze każdy może lepiej. Po prostu uważam, że z tego trzeba się nauczyć i nie pozwolić, żeby nas to załamało. 3 dni temu mieliśmy milion, teraz jest tutaj jakich różnych możliwości na usprawiedliwień. Mecz, też my mamy tą kontuzję Adriana, który akurat dzisiaj by się na pewno przydał w takim meczu i tak dalej, ale tak jak mówię, nauczyć się z tego i do przodu.
Dobrze, Wojtek, twoja ocena, opinia tego dzisiejszego meczu?
No na pewno tak jak trener mówił, w pierwszej połowie gdzieś tam się postawiliśmy, graliśmy naprawdę bardzo dobrze. Oni trafiali też na bardzo wysokiej skuteczności, tak samo jak my. Skończyliśmy do połowy, chyba było tylko 2 punkty przewagi dla Ostrowa. No ale tak jak trener powiedział, w trzeciej kwarcie gdzieś tam był moment przestoju i myślę, że na taką drużynę jak Ostrów nie może się takie coś zdarzyć, bo jest po prostu zbyt utalentowana, żeby wrócić do gry po takiej pauzie z naszej strony.
Dziękuję pięknie, to Wojtka nie będziemy trzymać. Uciekaj do szatni. Trenerze, jeszcze jedno pytanie tutaj, bo właśnie przy tej sytuacji kadrowej gospodarzy podejrzewam, że czuliście gdzieś tam szukaliście tej swojej szansy, żeby dzisiaj tutaj sprawić tą niespodziankę. Z takim nastawieniem na pewno na tej fali jechaliście tutaj do Ostrowa Wielkopolskiego.
Szczerze panu powiem, my nie wiedzieliśmy do samego końca meczu, że jest taka sytuacja, jaka jest. Mieliśmy jakieś tam informacje, ale naprawdę się staraliśmy, żeby nie pozwolić sobie, żeby myśleć o tym, bo ja wiedziałem od razu, że pierwsze jest ta drużyna prowadzona przez jednego z najlepszych trenerów, w których w tej chwili pracuję tutaj i widziałem, że on na pewno będzie w stanie to odwrócić jako dodatkową motywację swojej drużyny i że nie pozwoli, żeby to dla nich był problem. Też z kolei to jest topowa drużyna, jedna z najlepszych w Polsce, budowana, żeby wygrać mistrzostwo. I ja widziałem od razu, że oni będą w stanie sobie z tym poradzić. Tak, dało to nadzieję, poczuliśmy, że może możemy tutaj stworzyć jakąś niespodziankę. Ale tak jak Wojtek bardzo dobrze powiedział, jak oni już odjechali w pewnym momencie, to było bardzo ciężko wrócić. To jest drużyna doświadczona, która może kontrolować wynik, kontrolować tempo gry i bardzo ciężko jest wrócić, jak się już straci dobry momentum.
Nie było Adriana Boguckiego, wróci na kolejny mecz. To taki krótkotrwały być może uraz?
Znaczy akurat ten jego uraz może by była szansa, żeby on nawet dzisiaj w tym meczu wystąpił, ale my nie chcieliśmy takie coś ryzykować ze względu na to, że nie chcemy, żeby nam wypadł na dłużej. Sytuacja Ostrowa jest chwilowo trudna, a nasza sytuacja kadrowa jest trudna od samego początku sezonu i my musimy naprawdę uważać i dbać o zawodników, żebyśmy ich mieli wszystkich zdrowych i przygotowanych, bo dla nas dopiero nadchodzą najważniejsze mecze w tym sezonie w walce o utrzymanie.
Ale tą pozycję macie wyjściową dobrą, ta ostatnia seria, także teraz trzeba to tylko potwierdzać. Pracować ciężko i potwierdzać.
Dziękuję bardzo, dokładnie.
Tyle Miloš Mitrović, dziękujemy, tyle przedstawiciele ASSECO Arki Gdynia, a za moment przedstawiciele gospodarzy.
Dzięki.
Wracamy do Areny Ostrów. Pora teraz na zwycięską drużynę, na ekipę Arged BM Stal 98-75. Z nami trener Igor Milicić, a także James Palmer Jr. No i James na początek będzie oceniał to dzisiejsze spotkanie. James, first of all, your comments to that game, how you see that game, what can you say about that game?
I think that was a good bounce back game for us. We played with a lot of intensity and really locked down on the defensive end.
Była intensywność, to był całkiem dobry, dobry występ dla nas, była dobra gra w obronie, no i to wszystko sprawiło, że wygrywamy ten mecz. To one more question, the key moment in that game, third quarter or different moment, how you see that game?
Yeah, definitely the third quarter when we made our run, I think that that pushed us ahead, and we just kept it going from there.
No właśnie, trzecia kwarta zdaniem Jamesa była tutaj kluczowa, była istotna, pozwoliła nam wypracować przewagę i kontrolować to spotkanie. Thank you very much. I trener Igor Milicić. Igor, twoja ocena tego dzisiejszego meczu przy tych wielu różnych problemach, które mamy.
Na pewno bardzo jestem zadowolony z postawy zawodników. Zaczęliśmy trochę ospale, nawet nie ospale, gdzie popełniliśmy trochę taktycznych błędów w pierwszej kwarcie. Natomiast zespół w takim momencie, jakim jesteśmy i problemach zdrowotnych, z jakimi się borykamy, naprawdę odpowiedział całym sercem, całą energią, którą mieli. W drugiej połowie zagraliśmy dużo lepszą obronę, nawet wynik tego nie pokazuje, bo zawodnicy z ASSECO trafili chyba 4 naprawdę trudne rzuty przez ręce w ostatnich sekundach i gdyby nie te rzuty, to by ta punktacja była jeszcze bardziej uwidoczniona. Także jestem bardzo zadowolony z drugiej połowy, którą zagraliśmy dużo lepiej w obronie i przełamaliśmy ten mecz obroną.
To jest 11. zwycięstwo. Podejrzewam, że kibiców interesuje jakby taka szybka na gorąco twoja ocena tej pierwszej rundy, bo to był ostatni mecz tej pierwszej rundy. 11 wygranych, 4 porażki. Tak na szybko oceniając pierwszą rundę, jaka ona była twoimi oczyma?
Na pewno nie możemy być do końca zadowoleni z tego, bo ja mam cały czas w głowie mecz w Radomiu. Ten mecz, gdybyśmy wygrali, to bym był zadowolony z pierwszej rundy, bo my się docieraliśmy, mieliśmy sporo kłopotów zdrowotnych na początku sezonu, w przygotowaniach. Natomiast wyszliśmy na prostą, gdyby nie ten mecz z Radomiem oceniam im na bardzo, bardzo pozytywnie tą część sezonu. Natomiast jesteśmy też w walce o BCL. W Polsce mamy przyzwoitą sytuację. Teraz trzeba całe skupienie i całą siłę wrzucić na ten mecz z Pinarem. My jako sztab, zawodnicy swoją drogą, żeby odpoczęli i żeby się zregenerowali jak najbardziej i kibice też, żeby dołożyli swoje 5 groszy do tego meczu.
No właśnie, ten mecz już w środę w Arenie Ostrów, wielkie widowisko, wielki mecz, wielkie emocje, no i tam kto wygra, awansuje do kolejnej rundy, także to będzie wielkie widowisko, no i prawdopodobnie trybuny będą pełne, także będzie to wsparcie ze strony kibiców w środę.
Wolałbym też apelować do kibiców, że jak przyjdą na halę, żeby się nie oszczędzać, żeby te gardła były na drugi dzień bardzo zdarte, tak jak nasze kolana i łokcie po meczu.
To jeszcze jedno pytanie, bo pewnie wszystkich interesuje, brak Kobiego Simonsa. Jest szansa, że on w środę zagra?
Zobaczymy. Nasz sztab medyczny bardzo, bardzo walczy z każdym zawodnikiem, żeby wrócił jak najszybciej. Przed meczem się okaże, w trakcie tych przygotowań będziemy wiedzieć więcej.
Dziękuję pięknie, tyle Igor Milicić, dziękujemy serdecznie. Czwartkowy udany wieczór dla koszykarzy Arged BM Stal. Pokonujemy ASSECO Arkę Gdynia, 11. wygrana w obecnym sezonie. I co, widzimy się w środę w Arenie Ostrów. Wielkie widowisko, wielki mecz, ogromna, olbrzymia stawka tego spotkania z Pinarem Karşıyaka. To wsparcie wasze będzie bardzo potrzebne. Bilety w siedzibie klubu, bilety w serwisie Abilet, także do zobaczenia, do usłyszenia i w środę widzimy się tutaj w Arenie Ostrów.